Tu znowu Radek i Kasia z Centrum Nauki Kopernik. Kilka filmików temu zaprezentowaliśmy Wam, w jakich proporcjach zmieszać alkohol i wodę, żeby otrzymać płyn do dezynfekcji powierzchni. Przy czym wtedy używaliśmy cylindrów miarowych, czyli rzeczy, którą nie każdy znajdzie w domu. Obiecaliśmy, że przyjdziemy do Was ze sposobem, wykorzystując rzeczy do znalezienia w praktycznie każdej kuchni.
No i dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym pokażemy Wam to rozwiązanie. Co będzie potrzebne? Pierwsza sprawa to waga kuchenna, najzwyklejsza. Potem potrzebujemy trzech pojemników, najlepiej szklanek. Ważna sprawa, kształt szklanki może mieć trochę znaczenia. Im jest wyższa i mniej rozszerza się ku górze, tym lepiej. No i oczywiście potrzebny jest alkohol i woda, z których powstanie nasz roztwór. A teraz instrukcja.
I od czego trzeba zacząć? Włączamy wagę
Umieszczamy na niej pierwszą szklankę.
i tarujemy odczyt. Czyli sprawiamy, że masa wagi, tej szklanki, przepraszam, nie ma najmniejszego znaczenia. To, co będzie się liczyć, to tylko i wyłącznie masa wody. Woda ma gęstość 1 kg na decymetr sześcienny, czyli na 1 litr. 1 litr wody waży kilogram, dokładnie.
I właśnie dzięki tej zależności, jeśli odważymy 100 gramów wody, to znaczy, że ciecz w szklance ma dokładnie 100 ml objętości. I myślę, że jest taka mała kropelka jeszcze potrzebna. No i idealnie.
Idealnie. Niektóre wagi kuchenne mogą być ustawione na odmierzanie mleka, odmierzanie wody, czy nawet mąki. Można to wykorzystać. My używamy takiej, która tego przelicznika nie ma, więc odnosimy się tylko i wyłącznie do gramów ważonej substancji.
Kolejna rzecz, której potrzebujemy, to flamaster. I teraz za pomocą tego flamastra zaznaczamy poziom wody.
Zaznaczony poziom odpowiada 100 ml wody.
I wylewamy.
Odstawiamy tę szklankę na bok.
To będzie nasza szklanka odniesienia.
Tym razem się udało, szklanka waży tyle samo co poprzednia, więc nie muszę tarować.
I odmierzamy tym razem 70 gramów. Mamy 60 i przelaliśmy.
Pozwól.
Jeszcze troszkę.
Jest 70.
Jest 70. Zaznaczamy 70.
Tej wody także się pozbywamy. I ostatnia, trzecia. Też ma 0. Albo i nie.
Tak, ważna sprawa, trzeba dać wadze taką sekundkę, żeby się ustabilizowała.
I teraz odważamy 30 gramów.
Jeszcze kropla. I myślę, że jest ok.
I jest 30 gramów płynu.
Tutaj nie musimy zaznaczać poziomu, bo po prostu przelewamy tę objętość do naszej szklanki odniesienia.
Bo przypominam, żeby zrobić płyn do dezynfekcji, należy na 100 ml tworzonego płynu odmierzyć 30 ml wody i 70 alkoholu.
Co prawda taki purysta mający do czynienia ze stężeniami procentowymi trochę by się z nami kłócił, ale na potrzeby płynu do dezynfekcji to przybliżenie jest zupełnie wystarczające.
Wagę już można zabrać.
Uzupełniamy szklankę, w której mieliśmy odmierzone 70 gramów wody, alkoholem. Możecie teraz zapytać, dlaczego nie ważyliśmy od razu alkoholu, ale to dlatego, że on ma inną gęstość i musielibyśmy przeliczać, ile dokładnie gramów potrzebujemy, żeby odmierzyć 70 ml alkoholu, a to mogłaby być mało przyjemna matematyka. No i teraz w naszej szklance odniesienia mieszamy wodę i alkohol.
I alkohol. I tak jak na poprzednim filmiku,
Tak i teraz.
widać, że ta zmiana objętości jest. Tak jak Kasia mówiła na początku, wszystko zależy od rodzaju i kształtu szklanki. Jeżeli będzie rozszerzająca się tak jak u nas, ta różnica nie będzie aż tak widoczna, ale jak weźmiecie szklankę wąską, a wysoką, to na pewno ta różnica będzie dużo lepiej zauważalna.
U nas widać drobny ubytek. Możliwe, że na nagraniu słabo to dostrzeżecie, dlatego warto, żebyście powtórzyli to doświadczenie sami w domu.
Tak. Bardzo zachęcamy do tworzenia tego płynu. Jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego czysty alkohol nie działa lepiej niż taki rozcieńczony z wodą, jeżeli chodzi o właściwości dezynfekcyjne, to bardzo dobrze, że się zastanawia. Okazuje się, że czysty alkohol nie jest najlepszym rozwiązaniem w przypadku dezynfekcji powierzchni czy nawet rąk. Ważne jest to niższe stężenie niż bliskie 100%, to 60-70 najlepiej procent, ponieważ po pierwsze nie wysycha wtedy tak szybko z powierzchni dłoni, przez co ma więcej czasu na zadziałanie.
Nie wysusza też tak rąk.
Nie wysusza także tak rąk, a po drugie czysty alkohol bardzo szybko może ścinać to białko, odparowując zbyt wcześnie, nie dostaje się do wnętrza wirusa czy bakterii i nie jest w stanie zniszczyć tego, co jest tak naprawdę najbardziej zagrażające, czyli ten materiał genetyczny.
No to co? Zachęcamy do eksperymentowania w domu. Jeśli nie macie wagi, to to doświadczenie też można wykonać na inne sposoby. No i tu znowu pytanie do Was. Czy macie pomysł, jak inaczej poradzić, jak właśnie inaczej sobie poradzić?
Jak to zrobić?
A tymczasem my się żegnamy, no i do zobaczenia.
Do zobaczenia.